Hej, tu Iza Wojtaszek z Praca na Wymiar. Dzisiaj jestem w Koh Tao, w restauracji u mamy, <laughs> tajskiej mamy. I chciałam Wam powiedzieć, jak tutaj wygląda biznes i praca. Mama, właścicielka knajpy, w której jestem, prowadzi swój biznes w domu, w którym mieszka. Oznacza to, że śpi tutaj, a normalnie funkcjonuje, ma tu telewizor i swoje sprzęty, a w ciągu dnia prowadzi po prostu knajpkę i ma mnóstwo gości. Można się poczuć faktycznie jak w tajlandzkim domu. I to nie jest wyjątkowa sytuacja, bo widziałam więcej takich biznesów. Na przykład kiedy poszłam do fryzjera, to fryzjer zaprosił mnie do toalety, <laughs> kiedy potrzebowałam skorzystać właśnie do swojego domu tak naprawdę. Okazało się, że za głównymi drzwiami do salonu kryje się mieszkanie. Kiedy tam weszłam, to w popłochu <laughs> dzieci uciekały. No i w wielu innych miejscach można to zauważyć, że w ogóle dzieci pomagają w biznesach z wielkim zaangażowaniem, z wielką chęcią tak naprawdę. Nie wygląda to na jakiś przymus pracy. I również często te miejsca zamieszkają się wieczorem po prostu w dom mieszkalny i można zobaczyć poukrywane gdzieś po kątach sprzęty. Chciałam was zapytać, co o tym myślicie w ogóle o takiej y, pracy. Pracy w domu właśnie, bo mamy dzisiaj możliwości, żeby tak pracować. Oczywiście nie musimy prowadzić salonu fryzjerskiego czy knajpki, czy dużego biznesu, ale możemy pracować po prostu online w domu. Ja widzę dużo plusów, sama z tego w dużej mierze korzystam. Często pracuję właśnie z domu albo z innego dowolnego miejsca, w którym jestem. No bo dzięki temu no, nie muszę dojeżdżać, mogę pracować tam, gdzie jest mi wygodnie. Nie tracę oczywiście czasu na tą całą logistykę związaną z, właśnie z dojazdami i czasami nawet z make-upami. No bez, bez wątpienia pozwala mi to wieść wymarzony styl życia. Także jestem strasznie ciekawa, co, co wy o tym sądzicie. Czy gdybyście mieli taką możliwość, to byście chcieli skorzystać? Wiadomo, czasem też warto oczywiście wyjść, mamy też potrzeby społeczne i socjalne, ale jest mnóstwo sytuacji w życiu, kiedy taka, takie rozwiązanie może nam się przydać. Właśnie gdy mamy dzieci, nie wiem, rodziców do opieki, zwierzaki, czy po prostu potrzebujemy popracować koncepcyjnie. E, dajcie mi znać, co myślicie i czy widzicie korzyści, w jakich sytuacjach takie rozwiązanie może być potrzebne, jakie są plusy właśnie pracy w domu, a nawet czasami zaproszenia klientów do domu, czy byście się na to odważyli. Jestem strasznie ciekawa. Aha, no i jeszcze przy okazji też jestem ciekawa, jak to wpływa na wasz odbiór danej marki. Czy to wpływa jakoś na poczucie profesjonalizmu, czy nie? Bo tutaj, no, mówiąc szczerze, wygląda to dość tak swojsko, czy wręcz obskurnie, ale z drugiej strony to, że jesteśmy u tej pani w domu, daje poczucie takiej gościnności, przyjazności i kiedy idę do innego miejsca, gdzie widać pracownika, który jest zatrudniony, to jego sposób funkcjonowania jest zupełnie inny. Bije jednak jakaś taka niechęć do obsługi klienta, tak? Zdarzyło mi się pójść do apteki, w której e, kiedy weszłam, pani mi pokazała tylko znaczek, że aptekarza nie ma e, i po prostu mnie olała, zaczęła oglądać dalej telewizor. I w wielu miejscach takie coś widziałam. Także wydaje mi się, że są i plusy, y, i minusy. Może to wyglądać może mniej profesjonalnie, ale tak coś mi mówi, że czasami poznajemy dzięki temu człowieka z duszą. Jest to bardziej przyjazne i to zwycięża nawet profesjonalizm. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach pod tym wideo. Jeśli macie jakieś pytania a propos pracy w domu, z domu, czy w jakichś innych wymarzonych warunkach na workation, to też dawajcie znać. Pozdrawiam, cześć! A nie, jeszcze Wam pokażę, jak tu to wygląda w praktyce. Zobaczcie. E, referencje różnych osób. Tutaj na zapleczu gotowanie. Możecie zobaczyć, to jest bohaterka, e, właścicielka knajpki. E, cały budynek wygląda mniej więcej tak. Mama Pijawan. Naprawdę, gdybyście byli w Tajlandii, to polecam. Na wyspie Koh Tao to miejsce. Czyli w ogóle jest to stylizowane zupełnie na restaurację. Nie, nie, nikt nie wskazuje na to, żeby tam ktoś mieszkał. Trzeba czujnego oka, żeby to rozszyfrować. I w sumie nawet w knajpach, w których nikt nie mieszka, to też standard czasami jest podobny, przynajmniej przy tych takich swojskich, tajskich, nie, nie robionych pod turystów, a jeśli chodzi o nas, to na tym nam właśnie zależy, żeby poznać rzeczywiście tutaj tubylców. Także budyneczek jest całkiem spory. No i pokażę Wam, że są goście, są, korzystają. O, a tutaj bohaterka też yy, mam wrażenie, że ekspertka brandingu, słuchajcie, nie boi się pokazać swojego zdjęcia. E, I właśnie bazowania na marce osobistej, co jest ciekawe, bo to jest Tajlandia, pani nie jest nastolatką e, i totalnie rozumie pewne mechanizmy psychologiczne, jakie stoją za zakupami. Tutaj, słuchajcie, jest łóżeczko w tle, można zobaczyć, widzicie to?
Tak,
Telewizor.
Zbieram miliony monet.
I w ogóle zaplecze, nawet jest kibelek.
Linia startup.
Bardzo jestem ciekawa, co myślicie, także koniecznie dajcie znać. Pozdrawiam, cześć!